Siema widzowie, zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Jest to odcinek, w którym pobijam swój poprzedni czas w speedrunie o 38 sekund. Moim dalszym celem jest pobicie poniżej 25 minut. Od razu chciałbym was przeprosić za to, że mi się nagrała źle rozdzielczość w OBS-ie. Mam nadzieję, że wam się film spodoba. Możecie zostawić lajka, subskrypcję oraz napisać komentarz pod filmem. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Oj. Jesteś w ogóle?
Jestem.
Co tak cicho siedzisz?
Robię coś.
Co robisz?
Coś.
A coś to co to jest? O, ale mapa. Bogam wioska. Jest wioska! Pulka od razu! I dość dużo jest tych domków. Nice. To serio może być ta mapa. Tu nic nie ma. I. O Boże. Znaczy, kill off. 5. Najwięcej. Ej, to jest kurwa chyba ta mapa. Dobra RNG. Dobra, coś takiego. Pyk. Pyk. Ale lag. Pyk. Pyk. Coś jeszcze? Chyba tyle. I ta pulka była chyba tam. Ej, gdzie była ta pulka? Dobra, tutaj. Jeszcze żelazo tutaj jest.
Jaki czas?
5, 6. Niestety 6. Ale to i tak dobry czas.
To trochę mi streama zacina.
Słucham?
Chyba trochę mi streama zacina.
Dobra, biom nie jest najgorszy. Biegnę. 25, 50, 15. Są pigliny. Od razu kopiemy. Już się ktoś Twierdza! Kurwa! Mapa! To jest to! To musi być ta mapa! Mordo, trzymaj kciuki. O kurwa! Jest... Jeszcze przy siódmej nie ma. Jedyny minus jest to, że nie mam złota w ogóle. Zapisałem kordy? Zapisałem. Nie! On nie może widzieć, jak kopę. Nie. Wypadło czy nie? <gasps> Wypadło!
Tam spawner chyba, nie? Na górze.
Tu chyba spawner być nie może.
Nie myślałem.
Druga? No nie ma. Nie widzę pereł. O! Kurwa, musi dropnąć te perły jeszcze tam. No ale po co mi trzy te poty, naprawdę? Spoko, fajnie wszystko, tylko...
Ja chcę perły. 5 obsydianu. <gasps> Perły były! Ile? 5. Kurwa, mało. Teraz musi 8 dropnąć. Ja już mam takiego stresa. Kto wbił? Go. Zbanuj od razu. <gasps> Są perły! 13! Mordo, to jest ta gra.
Jaki czas? Już 15 minut.
Są perły kolejne! To jest ta gra! O Boże. Czekać jeszcze? Jeszcze żelazo mi dropnął. Zabijać go?
No zabij, zabij, zabij. Jak chcesz.
On niech straduje, ja idę szukać.
Idź szukać spawnera, no.
Mam potę. Tylko proszę szybki spawner. Chodzi. Jest. Jest. I jest. Aha, teraz mi dropły, kur... Którędy wychodziłem? Tędy. O, znowu on.
On ma jak wyciszymy coś.
W tamtą stronę gdzieś? W tamtą. Tu jest. Pyk. Czego nie potrzebuję? Dobra, chuj. Oj. Nie, no tyle mi starczy na razie. Tam. 21. To musi mi się... To musi szybko, naprawdę szybko, szybko.
Kurde, ale że pomyślę, że niektórzy w tym czasie kończą grę. Ale, ej, ale tak, takie słabe RNG było od tych blazów. Też długo czekałem na te perły.
No, to była... Wygląda...
Dobrze biegnę? Dobrze. O, pękło. Przecykałbym jeszcze tą górę w sumie. O Boże, ale przecykałem górę. Ja myślałem, że one dalej lecą.
Nie.
Ty tam!
No to...
O A nie, tam dalej. Czy ja?
Musisz się chyba wkopać, mi się wydaje, wiesz?
W którym miejscu? Tak idealnie, żeby było. Tu? <gasps> Dobra. Gdzieś tutaj. Dobra, teraz gdzie? Tu są biblioteczki, więc raczej nie tutaj. Bo coś słyszałem, że tam, gdzie są biblioteczki, tam nie może być strongholdu. Tak to działa?
Nie wiem, ja się nie znam na speedrunach tak dobrze.
O Boże, tu jest kolejno. Czyli to jest totalnie gdzie indziej. Gówno. Ten stronghold. Proszę? O, już myślałem. Mam stresa. 28. Nie uda się.
A tu byłem? A ja nie wiem, czy tu byłem, czy nie. Byłem tu chyba, prawda? Tak, byłem tutaj. O! <gasps> Co jest?
Myślałem, że na jakimś zadupiu się zrespisz.
Cii, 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 cii. Mam minutę, mam minutę. Gdzie on jest? 30. O! Widzi mnie. Może mi się udać. Jest równa 30. Bije mi serce tak, że... Błagam, zlatuj, błagam. <sighs> Leci. A, jest o kilkanaście minut, o kilkadziesiąt sekund. Ja.
Dało się.
31, 31,02.
A wtedy miałeś
Gdyby nie te blazy, zeszłoby poniżej 31. Seed. Options. Bright 100. Wszystko tutaj kurwa, legalnie. No to co? 31,08.
GG.
Widzowie, za niedługo <laughs> minus 30.